Judasz. Interaktywny audiobook autorstwa Cezarego Rogowskiego, który wciąga i zmusza do myślenia. Zanurz się w mroczną opowieść, gdzie każdy wybór ma znaczenie. Słuchaj. Noc spowija tajemnicę. Staje przed czymś, co odbiera dech. Cień przeszłości wisi w powietrzu, a pytanie dudni, czy to ja, czy ty? Wiara i zwątpienie splatają się w jednym oddechu. To mocny początek. Ty decydujesz, co dalej. Na kanale Osobowość Plus w komentarzu wybierz: śledzę mrok, odważę się stawić mu czoła. Czy szukam prawdy w cieniu. Co wybierasz? Subskrybuj i kliknij dzwoneczek. Premiera w sobotę o dwudziestej drugiej. Przedpremiera dziś, tylko dla wspierających. A może w oddali mignie światełko nadziei? Działaj teraz.